O dobra, idziemy gdzieś. Gdzieś. Gdzie jest mój strój?
Ja mam swojego skina, no.
Ale mi chodzi, że przebrać jeszcze coś. Gdzie my mamy iść?
Nie wiem, idę do przodu.
Ja nikogo z was nie widzę tak w ogóle.
Załóż mundur. Załóż kajdanki.
Założy...
O kurwa, eee, nie, ja kajdanek nie chcę.
Ej!
No.
O dobra. I co teraz?
No. Nie wiem, tu jakiś samochodzik jeszcze, o.
Dobra, słuchajcie. Czas wybrać swoje przebrania. Strażnicy dostaną mundury, więźniowie kajdanki.
Będzie jakiś samochód, samochodzik, co to jest?
E, mi się wydaje, że po prostu przez to, że weszliśmy przez customa, to jesteśmy rozdzieleni.
Zachować czujność. Działamy w ukryciu.
Bo, no, i, i to powinno, wiesz, że my idziemy w ukryciu, że,
Aha.
Jesteś więźniem.
że ktoś idzie tym, jako mundur, a ktoś idzie jako kajdanki, nie?
Dobra, ruchy.
Dobra, ja idę jako kurna z mundurem. O kurna. Siema mordo, kilo...
Musicie wtopić się w otoczenie.
No, nieźle.
Działajcie od razu. Nie dajcie nikomu okazji do zadawania pytań.
<laughs> Chodzi o to, że my się wstrzelamy w nich, nie? Ej, ja mogę to rozwalać, ja mu rozwalam to i co?
Zatańcz, zatańcz sobie.
Ej, ej, on powiedział mi ty tam, no i co? Co mi zrobisz?
No tak.
No ja mu rozwaliłem, rozwaliłem mu sprzęt już, nie? Ja im tańczę greedy tu, na środku. <laughs> Niezły event. Ale specjalnie mówi ty tam, z drugi raz, że jak coś odwalam. Dobra, no nic, idę do przodu ciągle. Ale tu chodziło o to, żeby po prostu... Dzięki za obserwację. Chodziło o to, żeby...
Skupcie się na generatorach emitujących jasno-niebieskie światło. Zniszczcie je i możemy działać.
Jasno-niebieskie światło? Jezu, jak jestem sam tutaj, to będzie ciężko. Mam nadzieję, że to są te strzałki. Choć nie wiem.
Jak to biegnie przede mną?
No pewnie ktoś, kogo nie ma na Discordzie tutaj. O.
Idziemy. Co on tu robi, ale idę.
Ale śmiesznie wygląda mój skin bez tej maski, co jest?
Kto zna protokół wyłączania zasilania? O, kilof. I to jest myśl.
X D D.
O, ja tu ma tyle H P, że ja samemu to będę tak długo rozwalał. A wy jesteście!
No to zniszczyłem.
Ej, popatrzcie ktoś w dół. Tam z kilofem. Widzę kogoś tam. My jesteśmy po prostu na...
Było jakiegoś banana ubrać czy coś?
O, tutaj, o, jestem obok z kimś. Ktoś tu się...
Ej, mam... Nas jest trzech tutaj, nie wiem, co tu się dzieje. To ty stoisz tu?
Wielu naszych bierze udział w akcji. Spotkajmy się w zbrojowni.
Nie, ja, jeszcze, ja z jedną osobą. Kto ma czapkę Mikołaja?
Zrozumiano.
Nie.
Nie wiem, ja jestem z dwoma osobami.
Nie wiem. Przeniosło nas chyba.
Ja.
Było jakiegoś banana ubrać i ja pierniczę, to by było ciekawe w sumie. Jakby, jakby wyglądał ten skin, jakbyś miał głowę banana wystającą z tego. Ty gdzie my mamy iść? Dobra, tutaj. Aha, i tutaj udaje znów N P C-ta, nie?
<laughs> N P Z. A, a, a.
I przy mnie.
Ja mam mordę.
Ech, jak oni oddychają w tych hełmach? Chyba jesteśmy tu bezpieczni.
O, jesteśmy tu.
Miło widzieć znajome twarze.
O, jesteśmy razem z powrotem, widzę was teraz.
O, oczywiście.
Po prostu każdy rozwalał jakby inne generatory, mi się wydaje.
Nie no, ja byłem z Matikiem i z kimś tam jeszcze.
No ja, to, ja tylko z jedną osobą byłem. A tam u góry też ktoś chodzi na przykład.
No ale tu o co chodzi?
Dobrze was widzieć, Jones.
Was też dobrze widzieć.
No cóż, wygląda na to, że ograbiali wyspę.
Obr- A, o, wzięli nam lamę! O te gnojki.
Czy to szczelina na wynos?
E?
Szczelinę na wynos nam wzięli.
Ach, klasyk.
No nie no.
Jak za tego nie będzie?
Nie były testowane w kosmosie, więc...
Ale ten rybek wygląda X.
Nie. Potrząsaj.
I co jest? Co się stało?
No, powiedzieli mu nie począsaj, a ten począsł i poleciał riftem.
Mm, nic mu nie będzie.
Ruchy.
O, ruchy.
Ruchy, idziemy za Jonesem.
Mamy tu broń!
Dobra, ruchy, a chodzi jakby nie wiem.
Pamiętajcie, by uzupełnić...
Broń? Dawaj broń! O, bierzemy blastery. A da się wybrać? Czy wszystkie są te same? Wszystkie te same. Jeju, czemu macie skiny takie z głowami? Chciałem zobaczyć, jak ktoś ma bananka na przykład. Ale to pewnie by zamieniło mu z głowę na bambika. No otwieraj te drzwi, ty, Jonesy. Co ty? Ej, czekaj, wepchnij mnie tam. Przez...
Może nie każdy wziął czy coś, nie wiem.
A nie, ej, tu można wybrać inne blastery.
A ten? A jak on ma? A z drugiej strony rzeczywiście.
No z drugiej strony masz. O, to jest taki, taki.
Dobra, ludzie, znowu się skradamy.
O!
Masz D dziewiętnaście, D L T dziewięć, ale wolę tego.
Jeden osoba ma A F K, może dlatego.
O, to trzeba zniszczyć, fajnie. O kurwa.
Ej. Straciłeś H P? A to no nie ma. Ale a można w to strzelać?
No.
Można. To jakbym zeskoczył, to co się stanie? O kur... A, stepało mnie z powrotem. Ej, ej! Zbugowałem się! O! Spadałem w nieskończoność, co jest? Dobra, lepiej nie, lepiej nie zbugować sobie eventu.
Musimy zlikwidować duże działa, by ułatwić naszym statkom robotę.
Duże działa musimy zlikwidować, let's go. Tylko gdzie są te działa, bo my
Let's go.
Dobrze, drużyno.
teraz idziemy przez jakiś labirynt ciągle.
Zasilanie tych broni przechodzi przez kolejny pokój.
Aha, co wy tu robicie? Aha, a ja z drugiej strony przyszedłem.
Ile jeszcze, Jones?
O, tu jest coś, rozwalam to, nie wiem.
To trzeba niszczyć. O, patrz, szyba.
No nie wiem, rozwalam tu coś.
Okej.
O, da się wejść.
Zdejmijmy przebrania.
Zdejmijmy przybrania, dobrze.
A czemu to ma jeszcze H P?
Jones,
I nie da się tego
A
musicie namierzyć
rozwalić.
jak on ma normalnego skina, ten ziół tutaj?
główny panel sterujący.
Nudny ten event jest.
Przyjąłem.
Ja nie rozumiem, serio.
Okej.
Otwieranie paneli ochronnych za trzy, dwa.
Co? Co się dzieje, ty?
Ej! Ej!
I tu się kończy tajna część naszej misji.
O.
Kajdanki wziąłem.
Hejka, hejka.
A, bo kajdanki wziął.
Nie da się wyjść.
A... Dlatego jest ten. Ze skinem.
Jak tylko się otworzą, uderzajcie z całych sił!
Ale w co mamy uderzać?
I mamy to.
A to!
A.
Czemu jak ja strzelam, to nie zadaje nic? Dobra. Ja mam jakąś...
Zastanawiam się, czy kilo we mnie lepiej. A nie, bo po dwadzieścia.
Ja mam zbagowaną broń jakąś, przysięgam, mi nic nie zadaje temu. Nice.
No to nie wiem, to kilofuj.
Będę, będę. Dlatego, że na samym początku wziąłem ten, ten.
Ale nie, bo ty może strzelałeś w to, co już było rozwalone.
Nie, strzelałem nowe.
O!
Myślę, że czysto.
O kurde, a możemy ich zabić?
Nie musisz sprawdzać moich papierów.
<laughs>
<laughs> Ale, ale gang.
Warto było spróbować.
Warto było spróbować, nie musisz sprawdzać moich papierów, let's go.
Mam naprawdę złe przeczucie. Wiejemy! Teraz!
Aha.
Gdzie oni uciekają? Oni uciekają tam, ja idę za nimi. O! Boty! Nawalajcie ich, kapnęli się. Niedobrze.
Zadaję! Ja tylko kilofem mogę ich bić.
One mają dużo H P.
Bomba, bomba, bomba!
Ale nawet nie trzeba do nich strzelać, wystarczy, że biegniecie. Bo jak poszliście, to one znikły potem jak coś. To prawda, że przywrócą snajperki z y, piątego rozdziału sezonu pierwszego?
Tędy! Ruchy!
Jesteśmy za wami.
Tak mówili na TikToku. A, czyli to nie wiadomo. Nie ma nic zapewne, nie, nie było żadnego potwierdzonego info.
Tam kolejne rzeczy do rozwalenia są chyba.
No ale jump życia zrobił gość. Kanciura to jest w ogóle.
Dobra, lecimy?
Gdzie mostek?
Gdzie mostek?
Wszystko zablokowane.
Ej, właśnie.
Zrób zwarcie!
Zrobić zwarcie?
My musimy strzelać do botów, a Jonesy musi zrobić zwarcie jakieś chyba.
Jak, jak się robi zwarcie mostku?
Żeby otworzyć most.
Dobra, ja przeskakuję, normalnie.
Ruchy!
O.
Czemu ja tu mam jakiś dziwny dźwięk?
Szybko, do statku!
No czemu strzelamy jakimiś blasterami, a nie jakąś bombę atomową wzięliśmy z wyspy, nie?
Dobra, jakby dało się tu strzelać, ja nie wiem, zbagował mi się event. Tu jakiś statek, co tu się dzieje?
Ej, a co by się stało, jakby mnie potrącił ten statek? Ej, ile tych botów tu jest w ogóle? Co jest? A tam się nie da przejść w ogóle, jak ty tam przeszedłeś? A nie, to jest bot. Oho!
Mm. Nie żyję.
Nie, nie jestem kierowcą, ktoś był. Oho!
Ej, umarłem.
Aha.
O, o tu. Ej, rezuję was.
Resuj nas, resuj nas.
Bot mnie P O W A L I L K G G.
A gdzie jest ten Johnson?
Powalili nas, powalili nas. Kto, nie no, kto dostał prawo jazdy, że tak wlecieli w nas?
Nadziejo, gdzie jesteś?
Nie mogę do was wrócić!
O nas się nie martw! Ratuj się!
Do statku!
Nadziejo! Nadziejo!
A to Nadzieja się nazywa ta druga postać, o.
Nadziejo! Dlaczego nie odpowiada?
No.
Nie odpowiada, bo nie żyje, buuu.
Czy wszyscy są cali?
Nie.
Nie.
Musimy się stąd jakoś wydostać.
Połamałem dwie nogi. Czemu jakiś Michael Scofield dołączył?
To jest wiercik.
Aha. Para papa, no i co teraz? Co się dzieje?
Proszę, drzwi otwierają się same. To trochę niepokojące.
O kurde. Wygląda, jakby miał tu Darth Vader wyjść i się nawalamy z nim, nie?
No to fajnie by było.
No, ja... Ale powinniśmy dostać miecze. I no miecze walka, a nie.
Ten Sidious cały, cały.
Seneszyn chyba.
To był za ostatnim poziom karnetu.
Senyszyn? O kurde, ale z Senyszyn nie mamy szans.
No.
<laughs> No pa, Senyszyn! <laughs>
O, no, mówiłem! <laughs>
Nie podoba mi się to.
O.
To, co tu się wydarzyło, działo się wyłącznie zgodnie z moim planem.
No G G, to był wszystko jego plan.
Miecze, proszę.
Twoja nędzna śmierć zamknie ostatni rozdział w historii całej tej rebelii.
No i musimy go zabić. Wiedzia wiedziałem.
Nie. Proszę.
O, ja idę go od pleców, S? No, nie da się, cringe. Niemożliwe jest to, że on wybronił tym mieczem to wszystko. Ej, ej! Wyjebał nam bronię!
O, zabrał nasz miecz.
Twe umiejętności są niczym wobec potęgi ciemnej strony.
Mogę mu...
E.
Jak otworzą te statki?
No on ma taką siłę.
No, go powaliło chyba, ty. Ja się chowam pod nim, nie? Ej, dostałem. Dobra, ja się chowam, pierniczę to. Mocny jest, mocny jest.
<laughs>
O, no to żebym się schował.
O.
<laughs> Ej, dusi nasz! Dusi nasz!
Tak jak Darth Vader.
A teraz
No i co?
Dziadek jednak coś
O, teraz...
pozwolę ci odczuć całą pełnię mocy ciemnej strony.
potrafi. O.
No.
Nie wiem, co teraz.
Aha, a Jonesy stoi, nie? Rezuj nas, rezuj nas, rezuj mnie, ty!
On nie wie co teraz.
O, dostał.
O, nadzieja.
O, nadzieja została. Granat elektryczny, nie, rift, co? Zriftuję go, oh my god.
Jego moc driftuje.
No, driftuję.
Zriftowało.
Nowa mapa, nowa mapa.
Ło, nie.
Skąd wiedziałaś, że to zadziała?
To stara. Myślałem, że mało będzie.
Naprawdę, dobra robota.
I laserem pierdolnie to. O kurna, po nas.
Nas.
No koniec. A nie, a czemu to wybuchło? Aha.
Myślałem, że mapę wali.
No bo nie, mieliśmy to zniszczyć przecież chyba, nie?
No tak, no ale to co my zrobiliśmy?
Wiadomo.
Ten rift to wybuchnął?
Ale będzie mapa porozwalana.
To...
A która to jest mapa? To jest ta?
O, w co leci, w co leci?
Stara.
Mega City. Yy, ta pustynia duża, czy ta z drzewami?
Głowa wilka, to coś było w tej głowie wilka.
Ten, no.
Chyba.
O kurna, no, no i, no i dzisiaj leżymy rozwaleni.
O. No i jutro aktualizacja.
No i sleep.
Chyba nawalony leżę.
<laughs>
Będzie jakiś sezon może, że gdzieś się będzie skakała. Z takimi fioletowymi ludkami. To by było.
O.
O kurde, a wiesz co to oznaczało? Że będzie medalion, który da ci umiejętność elektryczności, nie? Tak to będzie.
No i chyba się nie da grać.
Koniec.
Superman!
U.
Ty tu przeleci zaraz Superman.
O, jakoś stry... <laughs> jak, jak, o, jakoś tak spadła, o, już wzrosła. Ty skąd ty wiedziałeś, że Superman będzie wcześniej? To by się chyba szybciej to odpaliło.
To nie oglądał kogoś innego na streamie. Hmm?
Aha.
No pewnie tak jest, nie?
To będzie super.
Wkrótce będzie Superman, no way.
Zaczyna się za pięć godzin czterdzieści. A co? Co się zaczyna wtedy? Aktualizacja?
Nowy sezon.
No przecież to jest od drugiej w nocy.